Jeśli masz miłość, to masz wszystko. Zarzęczyny, not... <grywka> Norbert zrobił mi śniadanie do łóżka i przed i z, z pierścionkiem z naleśnikami, tak? Śniadanie były naleśniki do łóżka. never wishing you were somebody else and draw that line so you can see it even when you go blind. Ja, Norbert, biorę ciebie małgorzatą za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczuć ludzką. Oraz życie nie opuszczę, aż do śmierci. Stronger than the people we love